Mateusz Ziętarski, świeżo po podpisaniu profesjonalnego kontraktu z Lechią Zielona Góra. Jak się czujesz, już tak można powiedzieć, w pełni wchodząc do pierwszego zespołu?
No dokładnie, czuję się naprawdę bardzo fajnie. Cieszę się, że klub mi zaufał i wiem, że zapracowałem sobie na ten kontrakt ciężką pracą, bo jestem już w tej drużynie od grudnia tak naprawdę trenujemy. Przetrenowałem cały okres przygotowawczy. No i teraz tylko przelać to na ligę.
Jakie cele stawiasz przed sobą, przed tą rundą wiosenną?
No tak jak mówię, chciałbym jak najwięcej grać w tej trzeciej lidze, jak najwięcej minut załapać. Też fajnie by było dorzucić jakąś bramkę, asystę. Także no myślę, że to są takie główne cele, a oczywiście drużynowe no to utrzymanie.
Konrad Sitko, witamy w pierwszym zespole Lechii Zielona Góra, świeżo po podpisaniu profesjonalnego kontraktu. Czy zamierzasz tutaj już od razu walczyć o skład, od razu bić się o te najwyższe cele?
Tak, jak tutaj od razu dołączyłem od stycznia do pierwszego zespołu Lechii, to od początku tak naprawdę pobytu tutaj w pierwszym zespole walczyłem. Zobaczymy, jak będzie. Jest dość ciekawa rywalizacja na mojej pozycji, więc będę walczył o to, żeby jak najwięcej minut złapać w trzeciej lidze.
Już w tych sparingach pierwsze bramki na Twoim koncie wylądowały. Czy też jesteś gotowy, żeby w lidze również pokonywać bramkarzy rywali?
W sparingach forma mi dopisywała, mam nadzieję, że w lidze też będzie dopisywała ta forma i zrobię wszystko, aby utrzymać moje statystyki sparingów.